Jedni ją kochają, inni nienawidzą. Matematyka. Dziś na naszej kanapie Ania od matmy, która podbiła TikToka, pokazując, że matematyka wcale nie musi być trudna. Cześć, Ania.
Elo gwiazdy.
Elo gwiazdy! To już jest twoje takie chyba klasyczne przywitanie, co?
Tak.
No właśnie, matematyka. Ja przyznam szczerze, że jak pamiętam matematykę z podstawówki, to nawet powiedzmy, że ją lubiłam. Schody zaczęły się później. Kiedy ta matematyka, no właśnie, czy ona w tych starszych klasach jest trudniejsza, czy to jest kwestia tego, że nauczyciele po prostu nie potrafią nas jej nauczyć? Z czego to wynika, że my nie lubimy tej matematyki?
No na pewno jest to kwestia też indywidualna, ale uważam, że dzieci, które jeszcze nie poszły do szkoły, o wiele bardziej kochają matematykę niż te, które gdzieś tam dostały, można powiedzieć tak kolokwialnie, po głowie.
Mhm.
No bo niestety ta ciekawość świata, ciekawość matematyki jest bardzo często zabijana w pierwszych trzech klasach i są nawet badania na ten temat zrobione. Więc jak już ktoś idzie do czwartej klasy i sobie tak myśli, już mam tej matematyki dosyć, 3 lata już miałem za dużo, no to później już w czwartej klasie nawet nie ma chęci i ciekawości, żeby w ogóle ją poznawać, żeby zadawać pytania.
Mhm.
No bo jednak jak jest taki uczeń, który cały czas o coś pyta, a czemu to, a czemu tak, a dlaczego to, no to nauczyciel mówi, no przestań mi rozwalać tą lekcję, ja potrzebuję przeprowadzić.
Mhm.
No i później niestety tak się dzieje, no że coraz bardziej się zniechęcamy do tej matematyki. Na szczęście też są niektórzy nauczyciele tacy, którzy potrafią sprzedać tą matematykę i na szczęście nie jest to 100% uczniów, którzy wychodzą z trzeciej klasy i już nienawidzą matematyki w następnych klasach.
Mhm. Mhm. Patrzę sobie na twojego TikToka, gdzie, ja nie wiem, tam już ponad 280 tysięcy chyba jest.
260, <laughs> tak.
260, no to widzisz, już zawyżyłam, no miejmy nadzieję, że te 280 będzie.
Tak. 500 najlepiej.
Najlepiej, żeby było 500, ale ja przyznam szczerze, że to jest interesujące, że tyle osób obserwuje twój profil, w którym ty pokazujesz, jak rozwiązywać zadania matematyczne. Czyli to nie jest tak, że my nie chcemy tej matematyki się uczyć, tylko po prostu uczniowie szukają może tego lepszego przekazu jakby matematyki.
Mhm.
No właśnie, i jak myślisz, z czego wynika ten twój sukces na TikToku?
Mhm.
Że tyle dzieci, jakby dzieci, nastolatków, młodzieży cię ogląda.
Nawet rodziców.
Nawet rodziców.
Myślę, że też z tego, że ja jednak dużo rzeczy upraszczam.
Mhm.
To nie, ja nie wykładam takiej teorii matematycznej takim językiem matematycznym. Czy tak też tak uczniowie czasami mówią, że w klasie to jest jakby po chińsku do mnie mówili, tylko ja staram się tak, można powiedzieć, no na chłopski rozum to wszystko wytłumaczyć.
Mhm. Mhm.
Skąd się to bierze? I też dodatkowo robię różne historyjki, czy mówię o jakichś grażynkach, czy tutaj jakieś płotki stawiam, jakieś krzyżyki, motylki tam latają.
Mhm.
I myślę, że to też jest wtedy o wiele bardziej atrakcyjniejsze dla uczniów. No i to, co uważam, mnie też tak wyróżnia, to że jednak uczniowie piszą, że zrozumieli w tym jednym filmiku minutowym więcej niż przez 45 minut na matematyce.
Mhm. Temat, który rozgrzał też internautów do czerwoności, można powiedzieć, no to są korepetycje.
Tak.
Ty udzielasz korepetycji i kiedy pokazałaś, że za twoją lekcję, za lekcję z tobą właściwie trzeba zapłacić ponad 200 zł, to internet zapłonął.
Mhm.
No właśnie.
Tak.
Powiedz, z czego te 200 zł wynika, albo nawet więcej chyba tam jest.
Tak, no zależy od jakiej godziny, tak, bo w weekendy jest też więcej. No wynika też to z tego, że ja jak miałam 11 lat, to zaczęłam pierwsze tłumaczyć siostrze matematykę i już mam ponad 20 lat doświadczenia, jak opowiadam o tej matematyce. No i też uważam, że ona też wynika z tego, że ja jednak inwestuję też w swój rozwój. To nie jest tak, że ja po prostu 20 lat temu nauczyłam się tej matematyki i nic więcej nie robię, no bo świat się też zmienia. No wiadomo, że ja też prowadzę korepetycje legalnie, więc mnie nie omijają podatki i inne różne rzeczy. I mój biznes też już trochę jest na wyższym poziomie niż tacy korepetytorzy, którzy zaczynają, bo ja mam platformę zbudowaną, tą Pi razy drzwi, i tam można się uczyć matematyki kursami, z kursów. No i muszę zapłacić też za programistów, za asystentkę, dlatego też to wynika z tego, ta cena. Ale myślę, że chyba też najbardziej z tego, no, że ja zakładając firmę nie zakładałam instytucji charytatywnej, żeby teraz od 6 do 22 tylko uczyć tej matematyki, żeby w ogóle móc zarobić na jakiekolwiek opłaty, tylko tak jak wszyscy, no też chcę z tego żyć, a to, z czym dzielę się za darmo, no to właśnie na TikToku, na YouTubie i tam poświęcam ten czas, gdzie dzięki temu, że zarabiam trochę więcej, no to mogę też poświęcić ten czas na te rzeczy, które są za darmo i wtedy te osoby, których nie stać na korepetycje, mogą się uczyć za darmo z filmików na YouTubie na przykład.
Mhm. To jak duże jest zainteresowanie tymi twoimi korepetycjami? Czy to jest tak, że masz, nie wiem, 5 uczniów dziennie, czy jak to wygląda?
Najwięcej godzin mam 8 godzin w jeden dzień, ale już uważam, że jakby po tym, jak zawrzało w internecie i hejt się polał, to ja mam jeszcze więcej uczniów i stwierdzam, że muszę jeszcze tą stawkę wyżej podwyższyć, ponieważ ja nie chcę pracować na samych korepetycjach indywidualnych, tylko po to stworzyłam platformę, żeby jednak też uwolnić ten swój czas.
Mhm. Mhm.
No bo jak chcę mieć rodzinę, no to też chcę mieć <laughs> czas dla tej rodziny, a nie tylko siedzieć i uczyć matematyki.
Wiadomo.
Ja oczywiście kocham matematykę i byśmy tutaj mogły rozmawiać ze 3 godziny albo i 4 i nawet do jutra, ale też muszę pomyśleć o tym, o swoim zdrowiu i też, że chcę spędzać czas też inaczej, nie tylko siedząc na korepetycjach.
Ja widzę tą twoją wielką pasję do matematyki i ci ogromnie zazdroszczę, bo ja przyznam szczerze, że matematyka nie było nam po drodze razem. No ale właśnie, zmieniła nam się władza. Przejdę sobie teraz w ogóle do systemu jakby szkolnictwa.
Mhm.
Wiem, że ty przez chwilę pracowałaś w szkole.
Mhm.
Zmieniła nam się władza, są nowe zapowiedzi. I jest zapowiedziane, że tych prac domowych ma być mniej.
Mhm.
Czy w kwestii matematyki brak prac domowych jest dobry, czy nie?
No ja ze swojej perspektywy ja nigdy nie zadawałam zadań domowych i uważam, że jest dobry, bo jak jestem zmuszana do czegoś, to nawet jakby mnie ktoś zmuszał, że nie wiem, mam chodzić na siłownię, to ja tym bardziej tego nie będę chciała robić.
Mhm.
A u mnie na przykład na korepetycjach, jak ja nie zadaję tych zadań domowych, ale mówię, jeśli będziesz coś samemu liczył i będziesz potrzebował mojej pomocy, to mi napisz na Messengera te zadania, ja ci je sprawdzę, to o wiele więcej uczniów samemu siada do tych zadań i ma taką chęć, żeby cokolwiek w ogóle wykonać, niż jak cały czas 40 zadań na cały weekend, no to nikt tego później nie chce robić, więc ja uważam, że zadania domowe Powinny nie być zadawane i to jest bardzo dobra zmiana.
Mhm.
A jeśli chodzi o nauczycieli, no to myślę, że mentalność tutaj powinna być zmieniona, no bo co z tego, że nie będzie zadań domowych, jak ja przecież jak nie zadam zadania domowego, to ja mogę i tak odpytać tego ucznia z tego, co miało być dla chętnych w zadania domowych, więc i tak jak ktoś nie będzie chciał zrobić tych zadań domowych, no to i tak może to inaczej sprawdzić i jak nie będzie lubił jakiegoś ucznia, no to niestety to i tak go usadzi, tak, czy będą te zadania domowe, czy nie.
Mhm. Mhm. To niestety i tak go usadzi. <laughs> I tak go usadzi. Jestem też ciekawa, jakie masz zdanie na temat podstawy programowej, bo przychodzi taki moment, gdzie uczniowie sami stwierdzają, że tego jest za dużo, to po pierwsze, a po drugie żyjemy w czasach, gdzie część rzeczy możemy sprawdzić w internecie, nie musimy jakby kuć ich na pamięć.
Mhm. Mhm. Mhm.
I czy tą podstawę programową z matematyki powinno się odchudzić w jakiś sposób?
Na pewno są tematy, które w ogóle się nigdy nie przydadzą, ale dodatkowo, no na przykład no logarytmy, jak nie zostanę jakimś tam architektem, czy nie będę miała jakiegoś takiego zawodu, gdzie faktycznie jest to potrzebne, no to w większości nikt tego nie użyje.
A jakie to są tematy, które nigdy nam się nie przydadzą?
Przecież ja nie, nawet ja gotując nie liczę sobie, a logarytm o podstawie 2 z 4 to będzie tyle, bo nie wiem, ile tego makaronu mam wrzucić do tej zupy, tak?
Mhm.
No nie robimy tego, więc trochę powinno to zostać odchudzone, ale uważam, że lepiej, gdyby było to lepiej tłumaczone.
Mhm.
Nawet jeśli by miała zostać ta podstawa programowa taka, jaka jest, to żeby było jednak konkretniej i żeby nie stawiano też na kucie tych wszystkich twierdzeń, tylko na umiejętność zastosowania ich w życiu.
No właśnie, bo my nie umiemy ich stosować w życiu. Ja pamiętam, jak na maturze dostałam kartę wzorów i co mi po tym, że ja dostałam kartę wzorów, jak ja nie miałam pojęcia tak naprawdę, gdzie mam ich użyć i w jakich sytuacjach podczas tej matury one mi się przydadzą.
Mhm.
Ale jak już jesteśmy przy maturze.
Mhm.
Matura wróciła jako obowiązkowa w 2010 roku. Wcześniej przez 20 parę lat była nieobowiązkowa.
Mhm.
No właśnie, i co z tą matematyką zrobić? Czy ona powinna być obowiązkowa? Bo uczniowie, myśląc o maturze z matematyki, mają ścisk w żołądku, że jeśli nie zdadzą, no to ich plany jakby związane ze studiami się posypią.
Mhm. Mhm. No ja uważam, że powinna zostać obowiązkowa, bo chociaż dlatego, że jest obowiązkowa, to też nauczyciele się lepiej trochę przykładają, żeby ją tłumaczyć.
Mhm.
No a jednak matematyka uczy logicznego myślenia, więc dobrze by było, gdyby społeczeństwo też umiało ocenić, że jak ktoś mi mówi, że to jest czarne, a ja widzę, że to jest białe, to żebym ja potrafiła to ocenić, że to jest faktycznie białe, a nie tylko dlatego, że ktoś mi powiedział, że to takie jest.
Mhm.
Żeby to też takie krytyczne myślenie się też tworzyło. No bo jak to się mówi, tak jak społeczeństwo coraz mniej wie, to jest łatwiej nimi manipulować.
I nie manipulować, to prawda.
Dlatego też matematyka powinna zostać, no z tego też względu, żeby była jakościowo uczona, a nie tak jak inne przedmioty, które nie są maturalne gdzieś tam, dobra, to ja ci postawię tą dwójkę i tak nie będzie tego na maturze, już jakoś tam sobie zdasz.
Mhm. Czyli może z naszej rozmowy wynikać to, że problem tkwi trochę w nauczaniu tej matematyki, że to nauczyciele może powinni trochę zmienić podejście. No właśnie, ale jakie powinni zmienić?
Mhm.
No myślę, że przede wszystkim powinni też wzmacniać uczniów bardzo tak pozytywnie, a nie negatywnie, krytykując i mówiąc, ty niczego w życiu nie osiągniesz, ty debilu jeden i tam różne inne, które ja słyszę od uczniów, którzy słyszą.
Mhm.
No i dodatkowo co powinni zmienić? No ja myślę, że każdy nauczyciel, który wchodzi do zawodu, powinien przechodzić jakieś testy psychologiczne, bo bardzo często później się okazuje, że ten nauczyciel no, ma jakieś takie wysokie poczucie ego albo władzy i on będzie się wyżywał na tych uczniach, zamiast skupić się na tym, że to dziecko czasami ma problemy jakieś w domu i przez to nie daje rady sobie z tą matematyką, bo nie może się skupić na przykład na robieniu tych zadań, bo nie wiem, ma chorą mamę albo jakaś patologia, alkoholizm.
Mhm. Mhm. Mhm.
To chyba to tak najbardziej.
A masz takich uczniów, którzy przychodzili do ciebie na przykład na korepetycje bardzo negatywnie nastawieni, mówiąc nie, ja nie chcę się tej matematyki uczyć, a po jakimś czasie nagle było, wiesz co, Ania, ja jednak lubię tą matematykę. Czy masz takich uczniów?
No ja mam większość takich uczniów, że przychodzą, Boże, byśmy tylko na tą dwójkę zdali, bo ja już w ogóle nie chcę patrzeć na tą matematykę, a później ja jakoś tak zadaję pytania i też jakby to jest takie to, że ja też tym żyję i to jest moja pasja, więc ten uczeń, jak on już zaczyna rozumieć i on już wie, jak ten mechanizm działa, czy jak te ułamki robimy na przykład, no to jak on już zaczyna to rozumieć, to on zaczyna mówić, kurczę, to ja może sam się jednak czegoś nauczę, może ja coś spróbuję.
Mhm.
Jak ja już to zrozumiałem i najczęściej to jest tak, że ci uczniowie później zaczynają swojemu rodzeństwu tłumaczyć, jak już widzą, że umieją to na tyle, żeby komuś wytłumaczyć, to oni mówią, wow, mam teraz czwórkę na koniec, ale ledwo chcieliśmy dwójkę, żeby było.
Mhm.
Więc to na pewno tak. Ja uważam też, że no, nie chcę też rzucać wszystkich nauczycieli do jednego wora, bo wiadomo, że są też tacy jak ja, którzy mają pasję, ale jednak oni powinni, ci, którzy odbębniają tylko swoje godziny, to jednak powinni odejść z nauczania.
Mhm. A czy myślisz, że to odbębnianie przez nich godzin może też trochę wynikać z tych niskich zarobków, które, no nie oszukujmy się, no nauczyciele w Polsce nie zarabiają najwięcej, zapowiedziane są podwyżki, wszyscy czekamy na to, aż ci nauczyciele w końcu je dostaną, ale wciąż patrząc na to, ile nauczyciele zarabiają na przykład w Europie, no to my się plasujemy bardzo nisko.
Mhm. Mhm.
Czy te zarobki mogą być taką motywacją, żeby im się bardziej chciało?
Myślę, że jak ktoś ma pasję, to nawet jak mało zarabia, to i tak będzie się starał, a ten, który przyszedł tylko odbębnić, to jak nawet by dostał podwyżki, nie wiem, 3, 4, 5 razy więcej, to on po prostu będzie sobie myślał, a wy, ja tu dostaję 5 razy więcej, a i tak odbębniam swoje i niczego więcej nie zrobiłem.
Mhm.
Ale moim marzeniem jest to, żeby ci pasjonaci też mogli w szkole dobrze zarabiać, no bo jednak też nie będą uciekać do swoich biznesów. No ja uciekłam do swojego biznesu też z tego względu, że jak pracowałam kiedyś w korporacji na wysokim kierowniczym stanowisku i jak tak przeszłam do szkoły, to sobie stwierdziłam, Matko Święta, przecież to jest w ogóle przepaść jakaś, tak?
Mhm.
I ja jestem też praktykiem, więc tacy praktycy, oni później nie chcą uczyć w szkołach z tego względu, że No z czego oni mają też żyć, nie?
Mhm.
I ci praktycy, którzy są takimi pasjonatami, oni są też o wiele zaradniejsi w życiu, więc oni dodatkowo jakby lepiej zarabiali w szkole, to też uczniów by uczyli tego takiego zastosowania matematycznego, a nie tylko tych twierdzeń, jak taka jakaś pani Krysia, Zosia czy inna 30 lat temu i te 30 te...
Mhm. Mhm. No tak.
Ja miałam na studiach na przykład takiego wykładowcę, który miał taki zeszyt, już taki żółty, wyblaknięty i on co roku z tego zeszyciku wszystkim dyktował to samo, więc czasami to tak wygląda, ale mam nadzieję, że nie wszyscy tak uczą.
Mhm. Tym bardziej, że czasy się zmieniają i właśnie my teraz, a właściwie bardziej to młodsze pokolenie, no skąd czerpie wiedzę?
Mhm.
Czerpie wiedzę z internetu i doskonałym przykładem jest twój TikTok, który rośnie w zastraszającym tempie i widać, że nauczyciele może też powinni trochę przyjrzeć się temu, co się dzieje w social mediach i zobaczyć, co dzieci oglądają i może w ten sposób właśnie podejść jakby do swojego zawodu.
Mhm. Tak, uważam, że to jest bardzo ważne, bo ja na przykład jak tłumaczę działania na pierwiastkach i uczniowie nie ogarniają pierwiastków, to ja mówię, zobacz, to jest taki iPhone 2, a 30 lat temu nie było iPhone'ów, tak?
Mhm.
Dlatego ja też patrzę, czym oni się interesują, co oni lubią, czy jak teraz jest Minecraft bardzo w modzie, no to ja też staram się wplatać w tą matematykę, w to, co oni teraz uwielbiają.
Mhm.
I gdyby nauczyciel też był taki postępowy i patrzył, co się dzieje, no wiadomo, że też są tacy, którzy prowadzą TikToki, jak ja, no to o wiele mniejsza bariera pomiędzy nauczycielem a uczniem by była i też myślę, że więcej osób by kochało tą matematykę, a nie szło z bólem żołądka, że pani mnie na tle klasy odpyta i ja znowu wyjdę na debila, tak, bo nic nie wiedziałem.
Mhm. Mhm. No miejmy nadzieję, że to się zmieni. Ania, no twój profil sprawia, że dzieci kochają matematykę. Myślę, że jak moja córka wejdzie w okres tych matematycznych rozwiązań, będziemy korzystać z twoich metod. Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Super, że do nas przyjechałaś. No i co? Zachęcamy do polubienia matematyki w takim razie.
Tak, <laughs> ja też bardzo dziękuję.
Dzięki bardzo, a was teraz zapraszam na fragment programu Slay Show, w którym Przemek Staroń mówi, co powinno się zmienić w systemie oświaty.
Przemek, a w takim razie jak system właściwie oświaty, jak on się powinien zmienić, żeby właśnie wytworzyć taki safe space? Bo ja też mam wrażenie, że safe space tworzą też osoby dookoła. No i jakby wiadomo, że jakby wśród uczniów, uczennic jakby są też takie osoby,
Tak.
dla których powiedzmy społeczność LGBT może nie być normalną rzeczą i no jakby są różne poglądy.
Mhm.
No i teraz w takim razie jak system mógłby wspierać właśnie powstawanie takich safe space'ów i żeby społeczność LGBT czuła się dobrze w szkole?
Tak, tak. Mhm. W ogóle super, że o to pytasz, ponieważ ja bardzo często <laughs> słyszę takie hasło: nie narzekajmy na system, przecież widzimy, ilu jest wspaniałych nauczycieli, nauczycielek, ile szkół się zmienia i ja mówię super, bo to jest w ogóle bardzo ważne. To wszystko, co się dzieje oddolnie, to jest taka machina, że ojej.
Tylko oddolnie.
Właśnie.
Mhm.
Zawsze myślę sobie tak, uwaga, ewangelicznie, w tym, bo jakby gdyby tak się przyjrzeć rzeczywiście temu, na przykład czego nauczał Jezus, to to była taka bezwzględna miłość. My mamy oczywiście mnóstwo tych przez instytucje Kościoła, tych rzeczy takich zafałszowanych, natomiast jak zobaczymy te przypowieści dosłownie, to są przypowieści, które mówią, nie ma takiej opcji, żebyś kogoś nienawidził albo żebyś o kimś po prostu zapomniał, zapomniała.
Mm.
I ja zawsze przytaczam tutaj przykład tej zaginionej jednej owieczki. Super, że Tomek w szkole podstawowej w Gdańsku, Zosia w szkole ponadpodstawowej w Sieradzu, Krystian w, nie wiem, w przedszkolu w Warszawie, że mają dobre szkoły, wspierając, super.
Mhm.
Tylko wiesz, ja cały czas myślę o tej Antosi, na przykład ze szkoły podstawowej w Gliwicach, czy Wojtku z liceum ze Szczecina. Oni nie mają tego szczęścia.
Mm.
Nie możemy opierać równości na szczęściu, na farcie.
Tak.
Prawda? Na tym polega, dlatego w ogóle powstał system powszechnej edukacji swego czasu, co prawda się potem wykoślawiło, natomiast intencja była dokładnie taka. Wyrównajmy szanse. Edukacja jest niemal synonimem równości w każdym aspekcie. I to chodzi o to, aby system tak działał, żeby nie było tak, że o kurczę, Antosia to ma szczęście, a nie wiem, Brianek na przykład, powiedzmy, nie ma tego szczęścia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sorry, tak to nie może być. I to jest clue. I ja myślę, wiesz, Shady, że jak osoba, która chce zmieniać w jakikolwiek sposób edukację, uświadomi to sobie, że to zmiana służy po prostu wyrównaniu całkowitemu, to to już jest w ogóle bardzo ważny punkt. A co do tego, jak to zrobić, wiesz, ja powiem tak, ja dlatego między innymi zaangażowałem się w życie społeczno-polityczne i właśnie, wiesz, stworzyliśmy ten w Polsce 2050 wielki program naprawy edukacji, Edukacja przyszłości, żeby pokazać, jak to zrobić.
Mhm.
Natomiast jednocześnie wiem, że jest dużo takich, wiesz, programów i to, co mnie cieszy, to to, że w tych wszystkich programach, potem też w tym słynnym Pakcie Obywatelskim na rzecz Edukacji, cały czas widać jakby, że założenia są te same, czyli, że nie można tego zrobić na zasadzie rewolucyjnej, w takim rozumieniu zmiany struktury, bo polska szkoła już nie zniesie tego.
Mhm. Bo już była jedna rewolucja.
Tak, dokładnie.
Mhm.
Tak naprawdę to oczywiście było ich więcej, ale to jest ta, która była tak i zupełnie niepotrzebna.
No tak, największa. Tak.
Natomiast chodzi o to, żeby dokonać jakby można powiedzieć rewolucji w myśleniu.
Mhm.
Tej rewolucji Z jakby przejścia od kontroli i tego przymusu do właśnie pedagogiki serca, empatii, czyli tego, co jest sednem myśli Marii Montessori, Janusza Korczaka i tak dalej, nie? Więc jeżeli rewolucja, to po prostu mindsetu. Natomiast zmiana ewolucyjna w rozumieniu, no chociażby, wiesz, kwestii egzaminów. Co ciekawe też bardzo ważne w tym wszystkim jest to, że różne kraje, które nam jakby pokazują, że przeszły tę drogę, one też Singapur, Estonia, Finlandia czy Szwecja, one mają naprawdę właśnie ten wspólny punkt.
Mhm.
Zmieniamy ewolucyjnie, robimy wszystko, aby oderwać to od interesów poszczególnych władz, czyli wiesz, to jest taki właśnie, wiesz, taki inkubator. Ta edukacja jest takim inkubatorze. Będą się zmieniać władze pewnie, ale my nie tykamy.
Żeby była jakaś taka stabilność w polskiej szkole i chyba tego, nie wiem, czy się zgodzisz, ale wydaje mi się, że tego brakuje na ten moment.
Dokładnie. Właśnie o to chodzi.
Mhm.
I to się wiąże doskonale właśnie z tą kwestią, o której mówimy, safe space.
Mm.
Jeżeli mówimy o poczuciu bezpieczeństwa, to musimy pamiętać, że to poczucie bezpieczeństwa musi być całościowe. Nie może być tak, że my damy poczucie bezpieczeństwa w kontekście na przykład orientacji psychoseksualnej, czy w ogóle tożsamości psychoseksualnej, a dzieci będą miały zaburzone poczucie bezpieczeństwa w kontekście non-stop zmian, które będą zachodzić, nie? No nie, tak to się nie da. To musi być całość, tak?
Mm.
No i teraz jakby ta całość wiąże się między innymi z tym, że my dajemy właśnie każdemu dziecku poczucie, niezależnie od tego, jakie to dziecko jest. Jesteś okej, takie, jakie jesteś.